Ten wymiar istnieje tuż obok naszego, jednak nie wszyscy możemy go dostrzec. Są takie miejsca, w których już sama atmosfera wywołuje gęsią skórkę na ciele, a niewyjaśnione zdarzenia przerażają nawet w biały dzień. Zamek Czocha to wspaniała twierdza posiadająca wiele nieodkrytych zakamarków oraz licznych sekretnych przejść, owiana mrocznymi i przerażającymi tajemnicami. Zamek Czocha powstał jako warownia graniczna w latach tysiąc dwieście czterdziesty pierwszy do tysiąc dwieście czterdziestego siódmego z rozkazu króla czeskiego Wacława pierwszego. Zamek w dzisiejszych czasach pełni rolę hotelu, jednak to nie fascynująca architektura przyciąga turystów, lecz mroczne historie zamku. W tysiąc siedemset dziewiętnastym roku zmarł jeden z mieszkańców zamku. Po uroczystościach pogrzebowych ruszyła żałobna procesja z ciałem zmarłego na pobliski cmentarz. Kiedy kondukt pogrzebowy wszedł na drewniany most, konstrukcja runęła, a część żałobników spadła w dół, rozbijając się o skały i ginąc. Po tej tragedii wybudowano solidny kamienny most. Kiedy zapada zmierzch, a most tonie w pasmach gęstej mgły, poruszają się na nim tajemnicze, czarne postacie, których lamenty, nawoływania, jęki i zawodzenia niosą się echem gdzieś w dal. Są to nawoływania duchów nieszczęsnych żałobników. Zamek jest nawiedzony, a w każdym jego kącie czyha upiorna zjawa. W czasie trwania wojen husyckich zamek należał do rodzeństwa. To jednak skłóciło się i siostra Gertruda nasłała na brata wrogie wojska. Kiedy zamek został odbity, Gertruda otrzymała symboliczny judaszowy woreczek złota, a następnie jako zdrajczyni została ścięta na zamkowym dziedzińcu. Brat przeklął siostrę i dlatego jej dusza nie może zaznać spokoju. Gertruda błąka się nieszczęsna po zamkowych salach. Są świadkowie, którzy zarzekają się, że ujrzeli jej widmo, które ukazało się im na warowni. Inni z przerażeniem w oczach opowiadają, że widzieli, jak zjawa spacerowała po dziedzińcu zamkowym i rozrzucała judaszowe złoto. Rzekomo jej duszy nie chcieli nawet w samym piekle. Dlatego jej duch błąka się w zaświatach i Biała Dama pojawia się o północy w setną rocznicę śmierci jej brata. Ale niektórzy, ponoć urodzeni tylko w niedzielę, mogą ją ujrzeć każdego roku.
Na dziedzińcu wewnętrznym zamku znajduje się wydrążona w skale studnia, zresztą jedna z sześciu używanych w owych czasach przez właścicieli zamku. Studnia nazywana jest studnią niewiernych żon. Niemy świadek zaistniałych okropności. A wszystko zaczęło się od Gertrudy von Nostitz. To właśnie ona była pierwszą żoną, która skończyła swój żywot w jej czeluściach. Krzysztof von Nostitz, będąc w wieku dwudziestu czterech lat, postanowił ożenić się ze starszą, ale za to ponoć bardzo bogatą krewniaczką cesarza, Gertrudą. Po wystawnych zaślubinach okazało się jednak, że Gertruda nie posiada żadnego cennego posagu, co gwałtownie osłabiło uczucie młodzieńca. Z rozbrajającą szczerością i nieukrywanym rozczarowaniem stwierdził, iż w związku z zaistniałą sytuacją nie ma zamiaru utrzymywać żadnych bliższych kontaktów z brzydką, starą i grubą żoną. Odrzucona kobieta swoje potrzeby starała się zaspokajać pod nieobecność męża, z mężczyznami mniej wybrytnymi od niego. I trwał sobie taki układ do czasu. Kiedy Krzysztof po powrocie z długiej podróży zastał Gertrudę w odmiennym stanie, zdrady tolerować nie zamierzał. Wpadł do sypialni śmiertelnie przerażonej niewiasty i ciągnąc ją bezlitośnie za włosy, zawlókł na dziedziniec. Tam, zaślepiony złością w szale gniewu, rozkazał jej skoczyć do kamiennej studni. Kiedy kobieta kategorycznie odmówiła wykonania okrutnego polecenia, Krzysztof, pragnąc zemsty, z obłąkańczym szaleństwem w oczach, będąc silnym mężczyzną, wrzucił niewierną małżonkę do głębokiej studni. Odtąd, kiedy ktoś nachyla się nocą nad kamienną studnią, słyszy kobiece jęki, ściskający za serce szloch oraz rozpaczliwe wołanie o pomoc. Podobno jakaś kobieta miała doświadczyć strasznej wizji. Kiedy nocą jej dłonie objęły kamienny rant studni, poczuła, jak wychylono ją nad czarną czeluść. Kobieta zdała sobie wtedy sprawę, że niechybnie czeka ją śmierć. Szczęściem dla niej byłaby śmierć od upadku, czy też od uderzenia o kamienne ściany studni, ale Gertruda walczyła o życie. Nieszczęsna nie umarła od razu. Jasnowidzkę odciągnięto od studni nieprzytomną ze strachu. Kobieta miała później twierdzić, że Gertruda konała, doświadczając strasznych męczarni. Potworny ból łamanych nóg i rąk, lodowata woda, która wdzierała się jej do ust i nosa, chlupot wody. Ostatni haust powietrza i odgłos łamiących się paznokci, szukających oparcia w walce o życie oraz zdarte do krwi palce ślizgające się po zimnych kamieniach.
A kilka lat później ma miejsce podobne zdarzenie. Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi. Kobieta miała na imię Ulrike. Małżonkowie byli w sobie bardzo zakochani, jednak ich szczęście przerwała wojna. Kiedy po rocznej nieobecności wrócił stęskniony małżonek, okazało się, że jego osamotniona żona wdała się w gorący romans, owocem czego była ciąża, a urodzone dziecko dowodem na jej zdradę. Rozwścieczony małżonek utopił niewierną niewiastę w studni, a dziecko rozkazał żywcem zamurować w ścianie nad kominkiem w sali marmurowej. Kiedy zbliża się pełnia księżyca, niektórzy słyszą płacz i kwilenie niewinnie uśmierconego niemowlęcia. Ponoć są to tak ujmujące zawodzenia, iż unoszą włosy na ciele. Widziano też błąkającego się ducha matki dziecka. Zjawa przemierza korytarze w poszukiwaniu synka. Wtedy drzwi skrzypiąc otwierają się same, a świadkowie twierdzą, że czuli dotknięcia niewidzialnych dłoni, wyczuwali czyjąś obecność. Inni przeżyli chwilę grozy, kiedy ujrzeli przemieszczające się na ich oczach przedmioty. Historia notuje, że jeszcze jedna żona spoczęła na dnie studni niewiernych żon. Jej mąż, dowiedziawszy się, że ta zdradza go z woźnicą, nakazał biedaczkę wrzucić na dno studni. Aurą tajemnicy otoczone jest również małżeńskie zabytkowe łoże z baldachimem oraz wbudowaną zapadnią, które mieści się na pierwszym piętrze zamku. Duchem tego miejsca jest nieszczęśliwa Anna, okrutnie ukarana za swą chciwość. Piękna Anna spodobała się staremu, ale bogatemu właścicielowi zamku. Młoda kobieta wyszła za mąż dla jego bogactw. Niestety, w noc poślubną nie udało jej się ukryć wstrętu do męża, a odepchnięty małżonek okrutnie się za tą zniewagę zemścił, uruchamiając zapadnię koło łoża. Wtedy część łóżka, na którym spoczywała jego żona, zapadła się, wtrącając kobietę do lochu. Błąka się nieszczęsna Anna po swojej komnacie. Kilka osób widziało mglistą postać i słyszało lekkie kroki, skrzypienie desek starego łoża, jakby ktoś na nim siadał, a potem szept modlącej się kobiety. Podobno właścicielem zamku był też mężczyzna, który miał w zwyczaju poślubiać młode dziewczyny, a po nocy poślubnej przy użyciu zapadni zrzucać je do lochu. Ile niewiast spotkał ten los? Nie wiadomo, ale w podziemnych lochach podobno słychać ich nawoływania, czasami lament, płacze oraz przerażające krzyki. Ciekawostka. Najprawdopodobniej pierwotna nazwa zamku Czocha brzmiała Zamek Czajków.